Siemanko, tutaj MasterPiro. Dzisiaj się skończyły te y, zawody w Kolonii i mm, są przeceny na te naklejeczki, te hologramy i te różne inne po minus siedemdziesiąt, minus siedemdziesiąt pięć procent i kupiłem sobie tam y, cztery z Fnatica, cztery z y, Virtus Pro, takich zwykłych i jeden pojemnik y, z autografem. Taki to sobie pootwieramy je i tutaj jakieś trzy jeszcze inne naklejeczki. Zobaczymy, co dropnie nam. Y, otwórz pojemnik. O, oso osobiście y, z Fnatica nie wiem, co dropić. A z Virtus Pro no to fajnie by było w paszę dropnąć, tak? Yy, dobra, tu mamy, nawet nie wiem, po ile są te warte, także yy, nie, nie, nie powiem wam nawet, czy to fajnie, czy że to dropłem, czy to nie fajnie, że to dropłem. Możecie w sumie komentować i mówić, yy, czy się opłacało, czy się nie opłacało, jaki, yy, jaki ten wydrop miałem. Pierw pootwieramy właśnie te, bo na tych się nawet w ogóle, w ogóle nie znam za bardzo. Wiem tylko, że mm, wiem tylko, że z tej yy, najdroższej o z tej to Kennego pasowałoby dropnąć, yy, bo jest, yy, że tak powiem, najbardziej opłacany. Tutaj jakiegoś psa słychać, kurde, mam otwarte okno, no ale lipa, no nic nie zrobię, okna nie zamknę teraz, bo, bo mi jakaś dziamaga się drze, bo strasznie gorąco jest. Yy, dobra, kolejna naklejeczka jest, fajnie, gitara. Yy, I ostatnią tutaj sobie otworzymy. Pyk, pyk, pyk. Może by mi jakaś taka dropła, albo taka. O nie, dobra. Yy, mamy git, dobra. Yy. Czyli mamy tak, dwie takie, jedna taka, jedna taka. Teraz otwieramy sobie z Virtusów. No to co, może jakaś pasza bicep poleci, nie? Będzie pasza biceps, czy nie będzie pasza bicepsa? Neo, no może być i Neo, okej, będzie Neo. Jeszcze mamy szansę na pasza bicepsa. Otwórz brysk, brysk, psz, psz. Leci, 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 leci. Jest pasza biceps, proszę. Taki biceps, taki biceps. Szkoda, że nie nagrywam z kamerą. Taki biceps. Mamy paszę bicepsa. Hmm, kolejną sobie otworzymy. Może więcej pasz bicepsów będzie? Będzie pasza biceps? Nie będzie pasza bicepsa. No jeszcze chyba mamy jedną szansę na paszę. O ile mi się wydaje. Tak, dokładnie. Będzie pasza biceps, czy nie będzie pasza? Big, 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 big. Nie będzie paszy, dobra. A było niedaleko, było niedaleko. Yy, dobra, a teraz otwieramy tą najdroższą, to tam, nie wiem, zaraz zobaczymy, co z tego dropnie nam. O, z tego może dużo wylecieć. Yy, I my tutaj polujemy, tak jak mówiłem, na, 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 yy, na Kenego, dokładnie, na Kenego. Yy, no i spróbujmy, zakręćmy, rozumiesz, maszyną, brysk. Czy się uda Kenego wydropić? Pewnie się nie uda, znając moje szczęście, ale... Nie, no kurwa nie wierzę. No nie wierzę, jest Kenny, jest zajebiście, jest zajebiście. Jest, się oddało, bo teraz Kenny coś dziesięć euro kosztuje. Ogólnie dziesięć euro, ale myślę, że pójdzie w cenę. No i jest naprawdę klasa. Zajebiście. Dobra, to było na tyle. Siemaneczko, yo.